Zabrałem was w takie miejsca, które bardzo lubię odwiedzać. No z racji tego, że wiecie, no, mieszkam na Dolnym Śląsku, mam blisko w góry, no to zacząłem w pewnym momencie, kiedy już poczułem się trochę pewniej, jeździć w te góry, górskie rejony. Dlatego y, pierwszy film z takiego wyjazdu w, w trochę mniej płaskie tereny to, to właśnie to, co w tej chwili możecie oglądać, czyli wycieczka z miejscowości Sieniawka w powiecie łagiewnickim do Sobótki przez Ratajno, Sulistrowiczki i tam jeszcze kilka innych wiosek. Ja bardzo wszystkim polecam, w szczególności właśnie sto dwudziestkopiątkowiczom, polecam te rejony, dlatego że to jeszcze nie są jakieś wysokie góry, to są tak naprawdę pagórki, więc tamte podjazdy nie są w żaden sposób trudne dla naszych motocykli. Można się tam naprawdę śmiało poruszać i, i, i te motocykle się nie męczą. A w dodatku jest dosyć łatwo, więc chociaż są też takie fajne.